Świeżo po gali Dragon Fight Night dwa w Tłuszczu pod Warszawą jest ze mną jeden ze zwycięzców walk podczas tego wieczoru, Mateusz Siński. E, na świeżo, jak oceniasz ten swój dzisiejszy pojedynek?
No już miałem trochę czasu, żeby, żeby odpocząć, żeby sobie wszystko przemyśleć. Generalnie wszystko poszło zgodnie z planem, bo udało się walkę szybko sprowadzić do parteru i kontrolować, kontrolować przeciwnika w parterze, trochę poobijać, potem poddać. Ale no, nie, nie oglądałem jeszcze walki, ale wiem, że mogłem trochę więcej jednak w stójce powalczyć. I znaczy nawet nie tyle powalczyć, co trochę bardziej przeciwnika pozaganiać i go ładniej sprowadzić, bo to pierwsze sprowadzenie chyba nie było najwyższych lotów. Potem już jak byłem sklejony, to bardzo fajnie wyszło to drugie obalenie. Ale no wiem, nad czym pracować, więc do kolejnej walki na pewno będzie jeszcze lepiej.
No właśnie, masz jakieś plany już startowe? Bo wiesz, w twoim wieku, nie wiem, tak sobie wyobrażam, że to jest taki moment, kiedy e, bić się, bić się, bić się, nabierać doświadczenia, być coraz lepszym.
Z jednej strony tak, no bo kolejny raz ta walka była krótka, dosyć skończyła się w pierwszej rundzie. Już zdążyłem trochę odpocząć, także wiem, że się w miarę szybko zregeneruję. Ale ja też zawsze powtarzam, że dla mnie ważny jest ten okres regeneracji i potem, żeby zacząć nowe przygotowania. No bo ja zawsze robię ciężkie przygotowania do walki i nawet jeżeli walka trwa, nie wiem, dwie trzy minuty, no to za tymi dwoma, trzema minutami stoi osiem tygodni ciężkiej pracy, po której też człowiek musi odpocząć, no plus jeszcze robienie wagi. Także no myślę, że za dwa, trzy tygo-, tydzień, dwa przerwy, za dwa tygodnie już wracam na matę na sto procent i no będę czekał na jakieś oferty albo sam się będę odzywał do, do organizatorów. Myślę, że tak, koniec marca, kwiecień, może koniec kwietnia to są takie realne terminy, kiedy będę walczył kolejny raz.
Masz kogoś, z kim chciałbyś się zmierzyć, żeby te swoje umiejętności skonfrontować? Wiesz, zaczyna się rekord dwa zero, to jest jeszcze, jeszcze niewielki zawodowy, ale jest ten, który kusi zawsze przeciwnika, bo jest bez przegranej.
No właśnie, mam nadzieję, że bez przegranej będzie jak najdłużej, najlepiej do końca kariery. E, no jeszcze, jeszcze nie przeglądałem sobie zawodników, z którymi chciałem się zmierzyć. E, no może, może Marcin Wrzosek z K S W, ale to no, na pewno jeszcze nie teraz. Myślę, że z Marcinem moglibyśmy dać dobrą walkę. A tak na poważnie, no to tak jak mówię, nie przeglądałem, to jest dopiero rekord dwa zero, także przy kolejnej, przy kolejnej walce ja nie odrzucam w ogóle przeciwników, także kogo mi dadzą, no to jeżeli to będzie podobny rekord, e, będzie to ta sama kategoria wagowa, no to ja się jak najbardziej zgadzam.
Masz wrażenie, że udział w M M A Sterze T V N-owym coś ci daje, kiedy zawody, kiedy organizatorzy się zgłaszają do ciebie, bo, bo jest to twarz gdzieś tam z telewizji mniej lub bardziej kojarzona?
Właśnie mi się do tej pory wydawało, że tego programu ich nie oglądał i że albo nie oglądali go tylko sympatycy sportu, którzy i tak te twarze nawet mniej popularne, mniej jeszcze znane w, w branży kojarzą.
Ale jednak okazuje się, że na każdej gali dwie, trzy, cztery osoby do mnie podchodzą zupełnie gdzieś z, z jakiegoś środowiska, który, z którym się nie, obra- nie obracam. Zawsze mówię, o to ty byłeś w tym programie na, na T V N Turbo, jak gdzieś tam widziałam, mój chłopak cię gdzieś tam widział. Także może faktycznie ma to jakieś znaczenie, zwłaszcza jak to jest jakaś gala organizowana gdzieś tutaj w, w obrębie Mazowsza. Bo to zawsze ja mogę dużo znajomych ściągnąć, dużo ludzi chce przyjeżdżać, oglądać moje walki z takiego grona, nawet nie najbliższych, ale znajomych z liceum, z podstawówki, z którymi tam miałem jakiś kontakt. No i którzy teraz wiadomo, że zawsze fajnie jest przyjechać, zobaczyć człowieka, którego się zna, jak e, realizuje swoje marzenia i buduje karierę.
Równie fajnie jest zobaczyć, kiedy wygrywasz w takim stylu. Życzymy sobie tego jak najczęściej i tego, żeby to było jak najszybciej również. Dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.